Witam wszystkich bardzo serdecznie, szanowni państwo, tak jak mówiłem ostatnio, czyli za wygraną kupuję zdrapki. No i kupiłem, mam tu zdrapki za trzysta dziesięć złotych. Zobaczymy, co kryje się pod warstwą ścieralną, także trzymajcie kciuki. Jedziemy, jedziemy. Gruby cash. Zdrapki są, wszystkie zdrapki są z Poznania, wszyściutkie. A dokładnie z jednego punktu. E, no to szukamy, szukamy, co my tu mamy. jeden, jedenaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery i trzydzieści dwa. Same oboki. <laughs> dwanaście, trzy, piętnaście, dziewięć, dwadzieścia cztery. Kolejny obok. czterdzieści, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, cztery, osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, czternaście i dwa. Pierwszy pustak. Pierwszy pustak, jedziemy dalej. trzydzieści cztery, trzy, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć. A jeszcze jedno, ten punkt lotto e, znajduje się w Galerii Poznania. trzydzieści cztery, trzy, trzydzieści osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia. Tam jest taka wyspa i na tej wyspie zakupiłem wszystkie te zdrapeczki. Jeden nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, pięć nie ma, trzydzieści dziewięć obok, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, wszystko znowu obok. O, mamy worek. Jest worek. Jak znajdziemy worek, wygrywamy kwotę przy worku. E, no to co, zbliżymy sobie troszkę. O, tak będzie chyba lepiej, nie? trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, osiem, dwadzieścia dziewięć. I o, tutaj znowu, kurczę. Tak jest, no tak chyba jest faktycznie lepiej. trzydzieści pięć, czterdzieści, dwadzieścia cztery, szesnaście i dwa. Dobra, worek. Worek, worek, na worek zbliżymy. A worek wart jest dziesięć złotych. Lepszy ryc niż nic. Kolejny gruby. Gruby, gruby. siedemnaście, szesnaście, dziewięć, trzydzieści dwa i dziewiętnaście.
trzydzieści jeden, trzynaście, osiemnaście, piętnaście, dwanaście, jedenaście, sześć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć. Na razie jest tak, że jedna pusta, jedna wygrana. trzydzieści trzy znowu obok. czternaście, osiem znowu obok. To jest drugi pustak w takim razie. Drugi pustak. Wygrywa lotto w takim razie. No tak musi być widocznie. Lotto nie popuści. dwadzieścia pięć nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. trzydzieści sześć. O, jest worek, jest worek, jest dycha. trzydzieści osiem, czyli mamy na razie pół na pół. cztery, czterdzieści, dwanaście, jest dziewiętnaście, jest druga dycha. Wychodzimy na prostą, na prowadzenie. Jest trzydzieści dwa i jest dycha. To mamy trzy dychy już w tej zdrapce. Będzie więcej. osiemnaście nie ma. dwadzieścia sześć nie ma. jedenaście nie ma. czternaście nie ma. siedem nie ma. No kurczę. Tak ładnie się układa. Jest worek, jest worek, jest dycha, super. Fajna zdrapa się trafiła. trzydzieści cztery, siedemnaście, trzydzieści siedem, jest trzydzieści siedem i jest dycha. I tu nie będzie nic. dwadzieścia siedem, no faktycznie nie ma. pięćdziesiąt złotych w tej zdrapce. Wow, fajnie. Fajnie. I ostatnia zdrapa. Ja już kiedyś brałem w tym punkcie zdrapki i szczerze mówiąc, tam naprawdę był odcinek na plus. Być może tutaj też będzie na plus. No zobaczymy. dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy nie ma. dwadzieścia dwa obok. trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć i cztery. dwadzieścia pięć, nie, to jest pięć, dwadzieścia dziewięć, czternaście, trzydzieści pięć i dwadzieścia jeden, jedenaście, jeden, siedem, dwadzieścia sześć i trzy.
piętnaście, czterdzieści, trzydzieści dwa, dziewiętnaście i osiem. No to niestety pustak. Niestety pustak. Dziki, dziki tutaj szukamy albo worka, albo tygrysa. No to zaczynamy. Worek albo tygrys. Na razie nic. Ale jeszcze tygrysa w tej zdrapce nigdy nie wydrapałem. A worków to już trochę było, ale tygrysa nie wydrapałem. Jak wygląda tygrys w tej zdrapce? No nie ma, nie ma. Słabo. Drugi pustak. Także za kwotę, którą uda mi się tutaj wydrapać w tych zdrapkach, jest worek, jest wygrana. Super. Kupię znowu zdrapki, tak się będziemy bawić. Za całość. Tyle, ile mi się wyda, uda tutaj wydrapać. Za całość. Koal. Jest tygrys, mamy tygrysa. Znajdź symbol tygrys i, i przypisaną wygraną pomnóż razy dwa. Jest ekstra. Jest tygrys, jest tygrys. I super. Coś jeszcze. Jest drugi tygrys, ale jaja. Ale jaja, jest drugi tygrys. No, no to teraz wiem, teraz wiem, jak smakuje wygrana. <laughs> Okej, dobra. Wracamy się do worka. Worek. Worek dziesięć. dziesięć. Tygrys dziesięć, czyli razy dwa to jest dwadzieścia tutaj. I tu jest drugi tygrys. Czyli tu jest dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, druga pięćdziesiątka. Ekstra, ekstra, ekstra. Druga pięćdziesiątka. No i to może dzisiaj być nawet plus. Szukamy worka albo tygrysa. Szukamy worka albo tygrysa. To już wiem, jak, jak tygrys wygląda w tej zdrapce. Najważniejsze, że już wiem. I to nawet dwa w jednej zdrapie. Ostatnia, ostatnia zdrapa dziki cash. Worek albo tygrys. Jeszcze jeden worek, jeszcze jeden worek. One, please.
No dalej. Oj, ostatnia pozycja. No nie udało się. Nie udało się. Król cash, król cash. No to szukamy tych naszych. trzydzieści cztery nie ma. dwadzieścia osiem nie ma. czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem i dziewiętnaście. pięćdziesiąt dziewięć. trzynaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwanaście, czternaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, piętnaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, czy jest czterdzieści siedem? No patrzcie, na samym końcu. Coś jeszcze? I siedemnaście. czterdzieści siedem, czterdzieści siedem i jest dycha. Fajnie, fajnie. Dycha na pomnożenie. Jedziemy dalej. czterdzieści osiem, szesnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden i czterdzieści pięć. pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden jest, trzydzieści jeden, dwadzieścia złotych. No ładnie, ładnie. Kurczę, no czasami jeszcze możemy być na plusie w tym punkcie. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć, siedemnaście i trzydzieści trzy. No dwadzieścia, okej. Lepszy dwadzieścia niż nic, nie? No. Także po zdrapki będę musiał jeździć do Poznania w takim razie. No tak wygląda. czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć, jest trzydzieści pięć. Ja nie mogę. Trzecia wygrana zdrapka. <laughs> Jest dycha, dobra. Jest dycha. Czy coś jeszcze wpadnie? dwadzieścia cztery nie ma. szesnaście nie ma. Jest korona. Znajdź koronę. No to jest korona. Korona dała dychę. Fajnie. czterdzieści jeden.
trzydzieści dziewięć, czternaście, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt osiem. Ostatnia linia. dziewiętnaście, osiemnaście, trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć i czterdzieści pięć, czyli tu mamy dwie dychy. Jest dobrze. Jest dobrze. Kolejny król. Jak tutaj będzie wygrana, to uwierzę w niemożliwe. Jak tutaj będzie wygrana, uwierzę w niemożliwe. dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, szesnaście, dwadzieścia dwa, piętnaście, czternaście, czterdzieści osiem, dwanaście, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści sześć, wszystko obok tutaj. Skończyło się dobre. dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa i trzydzieści dwa. No tu mamy pustaka pierwszego, pierwszego króla pustego i ostatnia zdrapa. Król. pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia siedem, trzynaście, dwadzieścia sześć i piętnaście. <coughs> Przepraszam. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści pięć, trzydzieści pięć. Na razie nic. czternaście obok, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt trzy obok, trzydzieści siedem, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy, siedemnaście. Ostatnia linia. pięćdziesiąt jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, czterdzieści dziewięć i osiemnaście. Pustak. Ale tak jest dobrze. I love big cash. Mówi pani, że chce I love zdrapkę, a pani nie wiedziała, która to jest. Mówi big. Każdy inaczej nazywa te zdrapeczki. Każdy po swojemu. Ja mówię I love, a pani mówi big. trzydzieści pięć nie ma. osiemnaście nie ma, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, jedenaście nie ma, trzynaście, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć i pięćdziesiąt cztery. trzydzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, szesnaście, trzydzieści jeden i trzydzieści siedem.
piętnaście, czterdzieści siedem, czternaście, dwadzieścia siedem i pięćdziesiąt trzy. No i nie ma love, nie ma love. Z tą zdrapką nie ma love. No dalej, jeszcze z trzy pięćdziesiątki i będzie git. czterdzieści jeden nie ma, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści osiem i czterdzieści sześć. Szczęście nas opuściło. trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dwa obok, czterdzieści cztery obok, pięćdziesiąt siedem i pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć, dwanaście, trzynaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia siedem. Następny pustak. Miłości nie będzie między nami. czterdzieści sześć nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma, czterdzieści dwa jest obok, trzydzieści cztery obok, pięćdziesiąt pięć, trzynaście, dwadzieścia dwa, ale jaja, wszystko obok, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dwa, dziewiętnaście i dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści jeden, dwadzieścia sześć i pięćdziesiąt dziewięć. Nie, nie, to już wiem na pewno. Tu miłości nie ma. Miłości w zdrapkach nie znajdę. <laughs> czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, piętnaście, czterdzieści sześć, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt trzy i trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, szesnaście, dwadzieścia siedem i trzynaście. No, pechowe te zdrapki, pechowe. Ostatnia, ostatnia zdrapa, tak, I love. O, ostatnia zdrapa. siedemnaście nie ma, trzydzieści osiem nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma, pięćdziesiąt osiem nie ma, pięćdziesiąt siedem nie ma.
dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, szesnaście, osiemnaście i czterdzieści trzy. trzydzieści trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięć. Ale jaja, wszystkie puste. czterdzieści osiem, czterdzieści dwa, czterdzieści sześć. O, na sam koniec mamy cash. I trzydzieści sześć. Cash, cash. Mamy cash. A ten cash to jest ile? dziesięć. Lepszy ryc niż nic. A jednak, a jednak zdrapa nas kocha. No to teraz kopalnia. Kopalnia jedziemy, to musimy trochę zbliżyć, żeby lepiej było widać. Szukamy, czego my szukamy? Rubinu albo skrzyni. Rubin albo skrzynia, ok. Rubin albo skrzynia. Ani rubinu, ani skrzyni. No nie udało się. Pierwsza pusta. Jest rubin, jest rubin, jest rubin. Będzie więcej? Rubin albo skrzynia. No nie ma więcej. Nie ma więcej. Ten rubin daje nam dechę, zwrot. Kopiemy dalej. Kopiemy dalej. Rubin albo skrzynia. No nic. Dawaj zdrapa. W tej zdrapie najwięcej udało mi się wydrapać siedem dych. Jedziemy. Ciekawe jak wygląda skrzynia w tej zdrapce, bo jeszcze nigdy nie miałem. Pustak. Okej.
Jest rubin, jest rubin. Daj zdrapę więcej tych rubinów, no. Czy ja chcę tak dużo? Jest drugi rubin. Wow, jest drugi rubin. Dwa rubiny mamy, ok. I jeszcze coś tam się odsłoni. Szansa jest. Dobra, mamy dwa rubiny. Pierwszy rubin daje nam dziesięć i drugi rubin daje nam też dziesięć, czyli tutaj mamy dwadzieścia. dwadzieścia. Wow. Ogólnie nie jest źle. trzysta dziesięć wkładu. pięćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, osiemnaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem. No tutaj akurat mamy takiego wielkiego oboka. pięćdziesiąt trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem. Wszystko obok, nie? Wszystko. Jak leci. pięćdziesiąt pięć i czterdzieści jeden. Pusty. Pusty piernik. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, osiemnaście, czterdzieści pięć. Jest wow, jest wow. czterdzieści dwa, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć, trzynaście i dwadzieścia cztery. Wow, jest dycha. No jest dobrze, no jest, jest dobrze. Będzie na następny raz, bo za wszystko, co wydrapię, kupuję znowu zdrapki. siedemnaście jest, siedemnaście, o. czterdzieści trzy nie ma. czterdzieści jeden nie ma, czterdzieści cztery nie ma, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt dziewięć i trzydzieści cztery też nie ma. dwadzieścia cztery, czternaście, dziewiętnaście, czterdzieści pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt dwa i dwadzieścia siedem. I siedemnastka to jest dycha. No to jest na następny raz. Jeszcze trzy zdrapy zostały.
jedenaście nie ma, czterdzieści osiem nie ma, trzynaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa obok, czternaście, pięćdziesiąt sześć i dwadzieścia cztery. Na razie nic, jeszcze pięć liczb. Pustak, pustak. Ostatnia wow, ostatnia wow, czy będzie wow? trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, o to będzie pustak. To już tak się zapowiada na pustaka. Mhm. dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt pięć obok, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem, piętnaście, trzynaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt siedem obok, dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem i pięćdziesiąt trzy. Pustak. No i ostatnia zdrapa. Ostatnia. Nie chciała mi pani jej dać. Szukała, szukała. Pokazałem palcem. Zobaczymy, czy dobrze. pięćdziesiąt sześć, trzydzieści jeden, czterdzieści sześć, trzydzieści sześć i dwadzieścia trzy. No na razie wygląda na oboka. trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem. Chyba już wiem, czemu mi nie chciała dać. dwanaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści dziewięć i trzydzieści cztery, czyli pustak. Ok, zobaczymy następny odcinek. Za ile pieniędzy będzie? Za ile pieniędzy? Liczymy naszą wygraną. Liczymy za naszą wygraną. Czyli kolejny odcinek będzie za... Tu mamy dziesięć. Tu mamy drugie dziesięć, to jest dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt i tu mamy pięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia. Kolejny odcinek będzie za dwieście dwadzieścia, także trzymajcie kciuki, żebym szczęśliwe zdrapki wybrał. Jeszcze raz, tu mamy pięćdziesiątkę. pięćdziesiąt. Gdzieś tu też była ta pięćdziesiątka. I tu jest pięćdziesiątka, czyli tu mamy stówę. sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia złotych. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie.